Witam na moim kanale. Dziś co zrobimy? Zrobimy króciutką wróżbę codzienną. Może, może z trzech kart. A może zrobimy też inaczej. Skoncentrujcie się jakoś mocno. Pomyślcie o tym, co, jakie, na jakie pytanie chcielibyście znać odpowiedź, a ja spróbuję wam zobaczyć, zobaczymy, jaka karta wypadnie. O, słabo wypadły. <laughs> Więc jeszcze raz. O, tutaj skoczyło. Ta karta już była ostatnio. Jest tutaj dwójka yy, monet, która oznacza znalezienie jakiegoś wspólnika do interesów, kogoś, kto nam pomoże wspólnie w działaniu. Okej. Nic jeszcze nie skacze. O, tu coś przyszło. Paź monet. Ta karta była ostatnio. To jest ktoś młody, czyli tu jakby przez cały czas ktoś, ktoś tam o nas zabiega. Może jakaś nowa karta będzie, a nie wyskakują te, co były. Ale to często oznacza, że te problemy się powtarzają i powtarza się, o, tu coś spadło. Cesarzowa, pełnia, macierzyństwo, ciepło. To jest takie, ta karta często w niektórych układach też przedstawia Maryję z dzieciątkiem, czyli to jest takie, taka bezgraniczna miłość macierzyńska czy ojcowska do kogoś. I tutaj dla tej miłości możemy zrobić wszystko. Co? Dzisiaj muszę trochę dłużej posiedzieć po tych kartach, ponieważ zaplanowałem sobie, żeby je podzielić, bo to, to nie tylko jest tasowanie. Co jakiś czas trzeba z kartami pomedytować i co jakiś czas trzeba je rozdzielić, czyli osobno rzucamy kielichy, osobno rzucamy buławy, a osobno rzucamy duże arkana. Więc jeżeli chcecie, to możecie ze mną zostać na tym kanale, bo już wróżyć jako tako nie będę, ale muszę te karty posegregować. A dlaczego miałbym to robić sam, jeżeli mogę to zrobić razem z wami? Gdzie tu są monety? No i to są tacy, którzy przed każdym wróżeniem, po każdym wróżeniu dokładniej, rozdzielają karty, ale wtedy no to ciężko jest, bo to trzeba bardzo długo tasować karty i one wtedy nie są takie losowe. Ja ich nie układam za każdym razem. Co jakiś czas, jak czuję taką potrzebę, wtedy karty układam. A one też można mandale układać. Być może kiedyś ułożę mandale, jeżeli będziecie zainteresowani, bo to trwa troszeczkę długo. Samo segregowanie kart, no, czasem dłużej, czasem szybciej. Księżyc, Dziesiątka kielichów. O. Często jeżdżę z tymi kartami, bo to jest tak, że te karty nie leżą sobie w pudełku. No, jeżeli robicie coś z tarotem, fajnie jest mieć je przy sobie w różnych sytuacjach. To już nawet nie chodzi o to, czy one pomogą nam, czy je będziemy gdzieś stawiać, ale można je sobie potasować, można czasem sobie wyciągnąć jedną kartę, jeżeli czujemy taką potrzebę. No i jeśli chodzi o naukę, to na pewno jest to przydatne, bo też te karty czują, że się z nimi jakoś człowiek bliżej zwiąże i co to jest? Kielichy. I one też, też trzeba ich nauczyć różnych sytuacji, bo karty chłoną energię, chłoną energię z różnych źródeł. Jeżeli pozwolimy, żeby, żeby one poczuły różne sytuacje, różne miejsca, różnych ludzi, to one będą z nami lepiej, dużo lepiej współpracować. To są karty. No i wiadomo, trzeba, jak na wszystko, poświęcić dużo czasu i wtedy dopiero są efekty. Ale jak wszystkie systemy wróżebne, bo nie tylko tarot, jeżeli człowiek się tym zajmuje dłuższy czas, to bardziej się to wszystko czuje. Okej. No, na wszystko trzeba znaleźć czas. Tak samo trzeba znaleźć czas na wróżenie, na układanie, na medytację. Czwórka buław. Nie wiem jak wy, ja jedne karty lubię bardziej, jedne mniej, to chyba jest normalne. No ale nie wszystkie są pozytywne. Sprawiedliwość. O, to jest chyba jedna z gorszych kart. Dziesiątka mieczy. No, przez długi, długi czas mm, rzuciłem wróżenie właśnie przez dziesiątkę mieczy. Mm, ruina, ostateczna klęska i różne takie niefajne rzeczy. Ale są karty, które są znowu fajne. Gwiazda, cudna, jak mnie może widzieliście, mam pieska dokładnie takiego jak na tej karcie gwiazdy. Mm, bardzo sympatyczne miejsce, słońce, gwiazda. Są karty, które tak wracają chęć do życia. No już daleko nie ma. <clears throat> Trochę mieczy, trochę monet, trochę kielichów. I są też demony. Ale to wszystko zależy od układu, bo często są złe karty, teoretycznie, a jeżeli jest taki układ, że obok coś, coś to łagodzi, albo mówi o rozwiązaniu jakichś problemów, to te karty wtedy, mimo że są teoretycznie złe, potrafią powiedzieć coś, coś dobrego. Często jest, że na przykład coś złego się kończy, czy że unikamy jakiegoś nieszczęścia. O, kochankowie, wszyscy lubimy kochanków. Każdy by chciał, żeby to wypadało, chociaż może nie do końca tak, bo czasem jest się w stałych związkach, ale ta miłość i tak może kwitnąć i może rozwijać. Czasem jest to ukłucie w serce, ale czasem to ukłucie w serce może nam powiedzieć, że na coś powinniśmy zwrócić uwagę. Kielichy, monety. Dzięki, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że ktoś wytrwał. Wiem, że to długo trwa, ale trzeba to posegregować. Dobra. Jeszcze raz dziękuję za to, że zostaliście ze mną. Ja już je sobie posegreguję nieco później i zapraszam na mój kanał. Do usłyszenia, do zobaczenia.